Cześć, tu DoktorTronik. Słuchajcie, taki szybki, szybkie wideo. Właśnie skończyłem tu charakteryzować taki devkit z Texasa, przetwornica dwanaście na pięć z bardzo dobrą sprawnością. No i tam wyniki wyszły jakie wyszły, jest ok, generalnie bardzo fajny układ, wysoka sprawność faktycznie. Ale chcę Wam pokazać coś innego, bo zacząłem te wszystkie testy po prostu zabrania sobie takich świeżo kupionych kabelków, które wchodzą do zasilacza. To fajnie one wchodzą po prostu do wtyków bananowych. I dzięki temu możemy sobie potem do gniazd bananowych i dzięki temu możemy potem sobie krokodylkami złapać cokolwiek, te pointy, które akurat tutaj fajnie też na tym devkicie są zaznaczone. <clears throat> No i, i, i wybaczcie, ale tu się kalibruje miernik, bo zaraz chcę Wam coś pokazać. Kalibrujemy mostek R L C. Jeszcze tylko zwarcie niech się kalibruje w międzyczasie, on tam trzydzieści sekund liczę. No i jak zacząłem te właśnie pomiary, to coś mi ta sprawność nie wychodziła w ogóle fajna i widać było, że napięcie na wejściu, które tu idzie z zasilacza w tym miejscu, no, było mierzone multimetrem, wcale nie jest takie jak ustawione na zasilaczu i silnie się zmienia, tak jakby była jakaś rezystancja. No to posprawdzałem parę rzeczy, w szczególności posprawdzałem, czy nie ma luzów na wtykach bananowych, tych, które <clears throat> właśnie kupiłem, bo one de facto też trochę takie luźne i powyginałem i trochę te blaszki. Nie wiem, czy to nawet tu widać, czy nie, żeby lepiej się działało. Ale okazuje się, że to nie w tym, <laughs> nie w tym rzecz. Okazuje się, że ten przewód, to jego featurem jest to, że on ma dużą rezystancję. No i teraz, zanim zrobimy pomiar, możecie zgadnąć jaką. Bo ja już go sobie zmierzyłem multimetrem, ale żeby było bardziej profesjonalnie, to weźmiemy do tego mostek R L C, bo to jest poważniejszy sprzęt. Dobra, tylko jeszcze statyw musimy troszeczkę podnieść. Ok. Dobra, kalibracja tu się skończyła, odpinamy. Wejdziemy sobie jeszcze raz w pomiar prądem stałym albo pomiar przy sygnale stałym tutaj tej rezystancji, bo on ma też możliwość podania na przykład jednego kiloherca. No i po tej kalibracji, jak widać, to no nie jest to chyba dość dobry miernik, albo dalej mi tu coś nie styka. Są jakieś luzy. Dobra, w każdym razie mamy w okolicach siedemdziesięciu milionów po tej kalibracji na tych przewodach, chociaż powinno być zero. Jeszcze może czegoś nie rozumiem, jak działa ta kalibracja. Wpinamy sobie teraz te kupione przewody. No i na sam koniec niech się krokodylki zazębią. No i mamy jeden trzydzieści ohma. <clears throat> Więc no, hmm, przy jednym amperze mamy jeden wat, ponad jeden wat mocy strat w tych przewodach. No to tyle. Więc uważajcie, co kupicie. Ten przewód nie, on w ręce nie jest, w odczuciu nie jest cienki. No, możemy go w zasadzie przeciąć. Przetnijmy go gdzieś, o, tu w połowie.
O, już widać, że... No nie, no coś tu jest. Tylko czy to jest miedź, a może e, aluminium, amelinium pomalowane, o dziwo. Jeszcze konstrukcja pomalowane na miedź albo e, z założoną warstwą, e, napyloną warstwą miedzi. To krokodylek wygląda w miarę dobrze zaciśnięty. Jeszcze ten jest ok. A tutaj musiałbym już rozkręcić. No dobra. Podsumowując, metr kabla jeden ohm, jeden ohm na metr, ponad jeden ohm na metr. Uważajcie. Wszystkiego dobrego.